Przyjaciół przedstawiamy wam.
Gabryś. Na wyspie Rodos trwał gorący i słoneczny dzień. Tomek jechał z Anią i Klarą do stacji.
W dupie.
Gruby zapoprosił Tomka, żeby pracował. Gabryś czekał na Piotrusia z wagonami, bo miał pociągnąć ekspres. Pociągnąć ekspres.
Pierdolę, nie jadę!
<laughs> Może
Czego się pan śmieje?
Najważniejszy pociąg pasażerski na całej wyspie Rodos.
zwykłe pociągi też są ważne.
Zwykłe pociągi są zbyt zwykłe i co chwila się zatrzymują. Ekspres jedzie, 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 jedzie.
Wielki kamień wyleciał z jednego z wagonów Pawła i uderzył Gabrysia.
W dupie.
Ja cię zaraz przypierdolę!
Ale kiedy podjechał do kolejnej wieży z wodą, musiał się zatrzymać. Pasażerowie byli już bardzo źli. Mówili, że to...
Legia to kuje.
A Gabryś potrzebował wody, bo jego zbiornik był prawie pusty.
Mam cię w dupie.